Zasubskrybuj kanał, a już zawsze będziesz na bieżąco z nowościami z Minecrafta. Wszyscy nowi widzowie niewątpliwie są zadowoleni z kontentu, jaki tutaj dostarczam. Dołącz do nich. Jedyny stary, a zarazem nowy mob, a jednocześnie jedyna rzecz, o której wiemy w sprawie nadchodzącego letniego dropu, nie jest idealny. W dużej mierze wskazuje na to ankieta przeprowadzona na moim kanale, gdzie tylko albo aż dziesięć procent graczy uważa go za idealnie zrobionego. To oczywiście skrót myślowy, ale mający za zadanie pozwolić oddać głos osobom, które są z niego w pełni zadowoleni i nie oczekują żadnych kolejnych zmian. Następne opcje tyczyły się najczęstszych zarzutów, jakie można wyczytać w internecie, czyli jego prędkości, a także wyglądu, czyli wyjątkowo jak na Minecrafta szczegółowej tekstury, takiej jak dostępne są w teksturach Faithful. Mob ma olbrzymi potencjał i z przyjemnością bym jeszcze coś związanego z nim zobaczył. Ulepszenia, całkowite nowości, czy może po prostu propozycje do przetestowania. W tym materiale przedstawię wam moje i też wasze propozycje na to, co można by ciekawego zrobić z Happy Ghastem. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od rzeczy, która jest moim zdaniem gigantycznym problemem, czyli receptura Happy Ghasta. Ma ona za zadanie umożliwić zdobycie moba na starych już światach, gdzie ogromne połacie świata Netheru są już odkryte. Kwestia jest taka, że ja mam taki świat, może nie stary, ale Nether mam odkryty na gargantuicznej powierzchni. Sam Nether mojego świata ma ponad dziewięć gigabajtów plików, a i tak łącznie z przemierzaniem już odkrytych wcześniej terenów w niecałą godzinę z elytrą zdobyłem stak suchych ghastów. Jasne, rozumiem, że mob musi być odnawialny, ale dlaczego w taki prostacki sposób? Pomysłów jest wiele. Niektórzy proponują handel z piglinami. Mała szansa na wrzucenie suchego ghasta pozwalałaby zrobić go odnawialnym i zbalansowanym, a jednocześnie nie wymaga jakiegokolwiek nakładu pracy ze strony Mojangu. Ja jednak miałbym inny pomysł zaczerpnięty z Twittera, a mianowicie coś na wzór ikry ghasta. Mogłaby z niego czasem wypadać po zabiciu. Tę można byłoby zasadzić tylko w nederze na bloku piasku lub gleby dusz. Po jakimś czasie wykiełkowałaby z tego symbioza roślinki, w której rozwijałby się embrion. Gdy byłby ten gotowy, wykluwałby się z tego ghastling lub jakaś inna mniejsza forma, która dopiero po czasie zmieni się w ghastlinga. Rzecz uważam za cudowną, sensowniejszą niż prosta receptura, a co najważniejsze, spełniająca swoje zadanie. Ale co w przypadku bloku suchego ghasta? Otóż wystarczyłoby takiemu ghastlingowi podać na przykład magma cream, który by po prostu od środka go wysuszył i zmieniał w blok możliwy do zebrania.
Drugi mój największy zarzut oprócz receptury to prędkość. Oczywiście Happy Ghast nie jest środkiem transportu, dlatego jest wolniejszy niż gracz idący po prostu przed siebie bez sprintu. Aczkolwiek Mojang moim zdaniem przesadziło z tym, jak wolny on jest i niestety korzystanie z niego jest frustrujące, a nawet mam wrażenie często bezużyteczne. Poprzednie połączenie rusztowań i elytry wydaje się do budowania na wysokościach wciąż lepsze. Jednak mam pomysł, jak to rozwiązać. Domyślnie, gdy po prostu na nim latamy, mob powinien mieć dokładnie tę prędkość, która jest obecnie. Ale chętnie zobaczyłbym nowy przedmiot, czyli śnieżkę na wędce. Gdy ją trzymamy, Happy Ghast leciałby trochę szybciej, jednak klikając ją, ten dostawałby chwilowego, mocniejszego boosta. Jednocześnie użycie wędki ze śnieżką zużywałoby się. Identycznie działa to obecnie w przypadku striderów. Ta wspaniała koncepcja rozwiązuje problem. Osoby, które uważają, że prędkość obecna jest świetna, bo pozwala na precyzyjne podlatywanie do celu, będą wciąż zadowolone. Po prostu nie korzystałyby z nowego przedmiotu. Dolatywanie do miejsca budowy byłoby przyjemniejsze, zaś zużywanie wędki dawałoby temu kolejny balans, by cały czas tego nie używać. Rozumiem argument, że to jest do zdobycia na wcześniejszym etapie gry, ale uwierzcie mi, jak już gracz dotrze do Netheru, to już jest naprawdę blisko dotarcia do Endu i zdobycia elytry. I nie, nie ma być to środek transportu lepszy od elytry, choć Mojang jako środek transportu go zrobiło, dając mu cztery miejsca dla graczy na grzbiecie. Ale bardzo chciałbym, żeby korzystanie z niego było dla mnie przyjemniejsze i jakkolwiek sensowne. Kolejna prosta rzecz możliwa byłaby do osiągnięcia również poprzez wędkę. Tylko tak jak klikając prawym przyciskiem myszy przyspieszalibyśmy Ghasta, tak lewym klikając na niego moglibyśmy go zaparkować. To, że gdy z niego zejdziemy, a ten odlatuje, jest dość nieprzyjemne i mało funkcjonalne, więc taka prosta rzecz byłaby dla budowniczych zbawienna. No ale przecież jest przywoływanie go do siebie za pomocą śnieżki, to przecież parkowanie nie jest potrzebne. Pewnie kilka osób w tej chwili to pomyślało i poruszyliście kolejny ważny problem. Owszem, Happy Ghast reaguje na śnieżki, ale o ile łaskawie albo do nas się zbliży, albo my do niego dotrzemy. Oczekiwałbym zmiany związanej z kilkukrotnym zwiększeniem wykrywalności przez moba śnieżki w naszej ręce. Niestety obecnie działa to wyjątkowo słabo. Ale jest też inny pomysł, jaki pojawił się w związku z Happy Ghastem i obecnie średnio użytecznym przedmiotem, jakim jest kozi róg. Co jeśli zadęcie w niego przywoływałoby Ghasta, który za bardzo się oddalił? Można pójść o krok dalej i w związku z tym przywrócić wycofane z wersji jeden dziewiętnaście miedziane rogi.
Oprócz małej prędkości mobowi zarzuca się nie-minecraftowy wygląd i faktycznie jest jakby wyciągnięty z Faithfula. Normalnie rzeczy w Minecraft są tworzone w rozdzielczości szesnaście na szesnaście pikseli. Happy Ghast, jak i Ghast stary mają cztery razy więcej pikseli, bo składają się z tekstury o wymiarach trzydzieści dwa na trzydzieści dwa piksele. W przypadku samego w sobie moba wygląda to dziwnie, ale zdecydowanie do zaakceptowania. Inny problem jest z goglo siodło czapką, która wygląda wręcz tanio i plastikowo, niczym wyjęta z żywcem z jakiegoś taniego addona w wersji Bedrock Edition. Chciałbym zobaczyć od Mojang inną propozycję wyglądu tego przedmiotu nałożonego na Happy Ghasta i szczerze mówiąc mocno krytykowane przez graczy gogle moim zdaniem są tutaj najmniejszym problemem. Od mojego widza, Snadiego, otrzymałem tekstury, które zmieniają wysoką rozdzielczość moba na tę do tej pory standardową. I nie chcę tutaj wskazywać, co wygląda lepiej, czy wersja Mojangu, czy wersja od widza, ale widząc to, możliwe, że dojrzycie to samo co ja. Czyli Happy Ghast w wersji szesnaście na szesnaście wygląda bardziej minecraftowo, pasuje do anturażu całego Minecrafta. Wrzucam to tutaj jako ciekawostkę i niejako drobną nadzieję na zobaczenie lekko innej propozycji wyglądu uposażenia, jak i samego moba. Ghastling to mała, urocza wersja Happy Ghasta, która ma jedną dużą wadę, tę samą co małe kotki w rzeczywistości. Dorasta. Bardzo ucieszyłbym się, gdyby pojawiła się możliwość pozostawienia go w wersji małej. Widziałbym na to dwa scenariusze. Albo Ghastling nigdy sam z siebie nie dorasta i tylko karmiąc go śnieżkami uzyskamy wersję dużą, albo dajmy mu jakiś przedmiot, na przykład slime ball, który miałby za zadanie skleić go od środka tak, by po prostu został takim, jaki jest. Może trochę brutalne, ale pewnie byłoby skuteczne. Jeśli jakimś cudem któraś z wymienionych dotychczas lub przedstawionych za chwilkę propozycji Ci się podoba, zostaw dla zasięgu łapkę w górę i napisz w komentarzu, która jest Twoją ulubioną. Tym komentarzom chętnie przypnę serducho. Zdarza się czasem, że Mojang ogląda moje filmy. Być może zobaczą i ten, i coś z niego wyciągną, by dodać to w przyszłości w Minecraft. Jako że mob ma swoją kolizję na grzbiecie o wielkości cztery na cztery bloki, chętnie zobaczyłbym możliwość postawienia na nim bloków. Oczywiście powinno to działać na zasadzie transportu tychże bloków wraz z samym Happy Ghastem. Pojawiły się koncepcje pokazujące, jak mogłoby to wyglądać i trzeba przyznać, robi wrażenie i na pewno przy budowach mogłoby to się bardzo przydać. Oczywiście blokowałoby to możliwość przewożenia innych graczy, jeśli w danym miejscu będzie blok. Jednak uważam, że byłaby to świetna rzecz. Mojang rok temu w snapshocie ziemniaczanym udowodnił, że potrafią zrobić płynny transport bloków w powietrzu.
Wiele osób będzie używać Happy Ghasta jako transportu dla na przykład zwierząt i już teraz sprawdza się to nawet dobrze, chociaż ja bym to widział jeszcze inaczej. Chciałbym, byśmy do Happy Ghasta mogli podczepić linkę, tak jak obecnie robi się to do płotków, gdy na nią złapie się zwierzęta. Mojang mogłoby też wprowadzić większą wytrzymałość dla linki, tak by mob złapany trudniej z niej się zrywał. To również nadałoby doskonałej użyteczności mobowi, ale by bardziej to zbalansować, o ile zostałoby to też dodane, opcja szybkiego latania powinna być wyłączona. Oczywiście w Minecraft nie tylko moby możemy wziąć na linkę, ale również i łódki. To byłoby też fantastyczne do transportowania innych mobów, takich jak na przykład wieśniaki, których normalnie na linkę złapać w Minecraft nie możemy. Stop! Mam za swoje. Przez to, że zwlekam od kilku dni za skończeniem tego odcinka, okazuje się, że jedna z tych rzeczy przestaje być aktualna jako propozycja, a wszystko wskazuje na to, że stanie się rzeczywistością. Otóż Mojang opublikowało, jak to miało w zwyczaju już kilka miesięcy temu tak samo, nowy teaser nowości. Tym razem sugerują, że moby potrzebują podwózki. Nie trzeba być mistrzem dedukcji, by domyślić się, że chodzi tutaj najpewniej o możliwość przenoszenia mobów za pomocą nowego Happy Ghasta. To wszystko już dzisiaj najpewniej we wtorek pojawi się w snapshocie. Zapraszam na live, gdzie będziemy oczekiwali wszystkich nowości. Ponownie, jako że mob ma kolizję, super by było, jakby od jego grzbietu można by stawiać bloki jak od każdego innego bloku. To też nadałoby użyteczności przy początku budowy podniebnych budowli. Rzecz, która jest moją ulubioną, choć jednocześnie najbardziej oklepaną, czyli możliwość nałożenia na niego skrzynki, a także craftingu. Skrzynki zwisałyby z niego na strzemionach, zaś z tyłu wystawałby crafting. Dzięki temu mob zyskałby swój interfejs. Tam moglibyśmy mu zakładać i ściągać uprząż, jak to jest w przypadku siodła u na przykład konia. Obok podglądu moba widzielibyśmy po nałożeniu na niego blok stołu warsztatowego. Interfejs craftingu by móc w górze wytwarzać potrzebne do budowy bloki, poniżej dwadzieścia siedem slotów po nałożeniu skrzynki i nasz oczywiście ekwipunek. Uprzyjemniłoby to budowanie na wysokościach, gdybyśmy mieli dodatkowy zapas bloków do tworzenia przepięknych budowli. Teraz przejdziemy do propozycji od Was, widzów. Zaznaczę tylko, że niektóre rzeczy mogą się czasem wykluczać. Nie chodzi o to, żeby każda rzecz powiedziana w tym filmie na pewno została zaimplementowana. Są to różne pomysły, które fajnie by mogły do tego moba pasować. Pamiętajcie o tym. W Soul Sand Valley pojawiałaby się nowa roślina, podobna do bukietnicy Arnolda. Byłaby to spora roślina, około dwa bloki szerokości w przypadku jej kwiatu, a jej tekstura byłaby czerwono-brązowa. Kwiat ten zbierałby dusze mobów, które umarły w jego pobliżu. Każda dusza będzie tworzyła ektoplazmę w kielichu kwiata. Ektoplazmę można by dać Happy Ghastowi, aby dać mu tymczasowy speed boost.
I muszę przyznać, propozycja moim zdaniem naprawdę jest świetna, chociaż nie wiem, czy taka cała koncepcja nie byłaby lepsza, by po prostu z tego wykluwał się Ghastling. Chociaż też trzeba przyznać, podobna propozycja została przeze mnie już omówiona wcześniej, więc sposób na zdobycie nowego przedmiotu do przyspieszania Happy Ghasta też jak najbardziej jest w porządku. Tworzenie Suspicious Soul Sand i z niego mieć możliwość wydobycia suchego ghasta, co otwiera możliwość archeologii w Netherze. Jest to propozycja, która niewątpliwie nie miałaby zastąpić receptury, ale zamiast zdobywania tego bloku generującego się po prostu przy skamielinach, miałaby dać nam możliwość wydobycia tego za sprawą sprzętu archeologicznego. I szczerze mówiąc, bardzo ciekawy pomysł. Jestem przekonany, że Mojang czegoś takiego nie wprowadzi, ale chętniej bym zobaczył wydobycie z podejrzanego Soul Sandu takiego bloku, niż po prostu zebranie tego, gdy po prostu sobie stoi. Szczerze mówiąc, mało w tym przyjemności, a takie sprawdzanie kilku, kilkunastu bloków wokół skamieliny mogłoby nadać pewnego rodzaju małego suspensu. Uważam, że lepszym sposobem odkraftowania Dried Ghasta byłoby zdobycie go za pomocą wysuszenia zwykłego ghasta. Wysuszenie mogłoby być za pomocą jakiejś potki wysuszającej albo, hmm, pędzla archeologicznego? No ewidentnie jakiś nowy itemek. Takie rozwiązanie byłoby o tyle lepsze od twoich polipów, że dawałoby też bloczek suchego ghasta, co osobom na starych światach też trzeba zapewnić. I tutaj też propozycja moim zdaniem jest zdecydowanie lepsza niż receptura suchego ghasta, chociaż już rozwiązanie tego podałem wcześniej, czyli podanie małemu ghastlingowi na przykład kremu z magmy. Jak dobrze wiemy, konie w Minecraft mają losową prędkość, czasem mogą biegać dziesięć bloków na sekundę, a czasem aż piętnaście. Więc czemu by nie dodać takiej samej mechaniki u na przykład Happy Ghasta? Mógłby mieć prędkość czterech bloków na sekundę, a inny mógłby mieć prędkość siedmiu bloków na sekundę. I to jest kolejna rzecz, która wykluczałaby się z moimi poprzednimi propozycjami, ale gdyby Mojang w ten sposób postanowiło wprowadzić różne prędkości Happy Ghasta, tak żeby pojawiły się szybsze warianty, z przyjemnością coś takiego bym zobaczył. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Pamiętajcie, jeżeli cokolwiek wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, która propozycja jest dla was konieczna do zaimplementowania. Na razie, cześć!